Widzowie, ja już se osiemdziesiątkę na poprzeczniaku postawiłem. Kosimy dalej. A potem nie wiem, czy mam jeszcze coś do koszenia. Będzie trzeba zobaczyć. Bo jak nie, to myję bizona do stodoły i zaraz prasą przylecę. Chociaż coś mi się kojarzy, że miałem. Ale to tylko skojarzenie, bo nie pamiętam. Poczekajcie, on niech jedzie, a ja na budowę zobaczę, czy ja miałem coś do koszenia. A, miałem te chwasty tam do koszenia. Hmm. Tylko szczerze, widzowie, jak to jest tak zarośnięte, to ja nie wiem, czy, czy mi się w ogóle to opłaca kosić. Dobra, tu już trochę szybciej, bo został taki mały skrawek. A czy ja mogę pojechać to wykosić? Ja zaraz mogę osiemdziesiąt, tu przyczepę z osiemdziesiątką zostawić, bo tam jest inne zboże chyba. Lecę osiemdziesiąt, lecę bizonem tam dokosić zbiornik, potem lecę po przyczepę i super. Mi tam obojętnie, czy ja to wykoszę, czy nie. Ok. To ja lecę. Ojej, zapomniałem. Jeszcze trzeba to wysypać, teraz się nawracać. Kogut to już teraz włączyłem, nie to, że jest pełny zbiornik, tylko że na ulicę już będę wyjeżdżał. Dobra, dosyp tą resztkę. Tylko ja tędy nie wyjeżdżam, po moim trupie. Ja tu wyjeżdżam, tu jest równiejsza skarpa. Tam jest jeszcze przekrzywiona, tutaj przynajmniej jest tylko skarpa. Teraz weź stąd wyjedź. No dawaj tą X pięć tam.
Dobra, teraz to już nie będę miał gdzie zjechać, więc pełen ogień. Powiedz, że nic nie ma. Dobra, jedzie już, ale teraz to będę miał gdzie zjechać. Mi chodziło, aby ten płot przelecieć. Lecę tu szybko, wykoszę i tam nie będzie problemu. W sumie teraz to ten odcinek to... to... Co, ta klapa mi się nie domyka? O. Super stanąłeś, jak ja chcę tu jechać, to żeś... Ale mnie wytelepoczy tu. Trąbnąłem tam chłopakom z tego. Światła wyłączę i koguta. Jak tu cała tylnia oś i przednia chodzi. To ja jakbym pojechał sąsiada łąką, to by się nie obraził. Już tu dziury jak na serze jakimś. Tylko piu, piu się odbijam. A szczególnie te e, prawe, lewe koło. Cały czas mi tłucze. Nie no, ja już chyba se wolę sam to wyko... Na, na własny koszt, koszt sobie to wykoszę. Już mi już szkoda tego bizona jechać na takie zarośnięte pola. Jadę mi jedzą, nie będę go tak obdrapywał. Teraz ta miedza jest nierówna. A jak wjadę na drogę, to motowidła do góry, do, do dołu.
Żeby mu zboża nie zjeździć, bo zaraz będzie afera. O! Zar-, zaraz mi się bizon przewal. No to super, teraz to... Ja tu mogłem z piłą przyjechać, żeby sobie ten przejazd ogarnąć. Ale tu jest duże pole. Teraz to sypać to będzie, ale chwastami. Ty, chyba to jest chyba te same zboże. Już nawet nie wiem. To jest tak w ogóle moje pole? Nie no, na pewno. Jak mogę kosić, to moje. Czekajcie, rurę rozłożę, żeby było widać, że pierwszy pokos. Znaczy, no już teraz nie pierwszy. No ale no pierwszy wyjazd. Tam było ciężko się wyrabiać koło tych słupów, a tutaj się objedzie dookoła i, i bajlando. Nawet taka nie najgorsza słoma po tym. Ło, tu to słomy jest. No po prostu słomy to jakby była taka słoma jak teraz. Tak, a tak to, to co to jest za słoma? A, i mam pytanie, widzowie. Wiecie, jak, czy jest na konsolę jakiś mod, który powiększa y, wałek słomy za kombajnem? No bo przecież to jest masakra, to nawet... Jakbyście wiedzieli, to jakby i byście mi powiedzieli, to bym, bym, był, bym, bym był, bym był wam wdzięczny. O, nie mogłem słowa znaleźć. Bym był wdzięczny, o. O Jezu, jeszcze krzaka zaciągnąłem.
Zanim ja kółko objadę, to wy już, to będzie piętnaście minut. Widzowie, ja nie wiem, ja jak dokoszę tutaj do końca, będzie piętnaście minut filmu. No tak ze czternaście to wyłączam nagrywanie, ja sobie to sam wykoszę, bo to już nudne będzie dla was. Tu jakieś ścieżki mają porobione, idzie przez moje pole to. Tam przede mną jest moje pole, to tamte nie jest zarośnięte takie. No ale zobaczcie, jakie to jest pole wielkie. Kawał pola. To cztery odcinki bym musiał zrobić. W tych chwastach to pięć będę chodził, bo zboża to praktycznie nie ma. Tu sypie, tu sypią, ale chwasty. Ja to nie wiem, czy sobie nie połączę tych pól. Tutaj sobie wyoram tą miedzę i będę miał pole większe. Znowu klin. I teraz już będzie jak wykręcić. Ciach. Opuszczamy i ogień. Nie no, ale tu jak ja robię kółko i tu jest zbiornik, to ja nie wiem, czy mi przyczep starczy. A tej samoróbki nie będę ze stodoły wyciągał, bo ja mam tam zastawione wszystko. Tak źle i tak niedobrze tam. Ja nie wiem, czy ja grubera nie wyciągnę i nawet tej przyczepki nie, nie, małej nie przytargam. Przecież tutaj sypie te zboże jak nienormalne. Jezu, już myślałem, że rura zahaczy od drzewa, a to przecież z drugiej strony jest. Ojejku, teraz mi zaraz wszystko po, po obdrapuje tego bizona. No tam trochę zostawiłem, bo nie będę tego kosił przecież przy tym. Jeszcze to popoprawiam potem jakoś. Podojeżdżam z tamtej strony. Aż mi, bo mi szkoda tego bizona. Dobra, teraz już się to odstające krzaki skończyły, to można dojechać. Potem se to wykoszę. I tak czy siak se to wykoszę. A tam to jest to samo wszystko chyba.
Nawet do końca chyba nie dojadę. Ja nie wiem, ja na następny rok to ja tu przyjeżdżam z piłą, tu akurat tartak jest blisko, to tu powyżę wszystko. Mulcherem jakimś tu przyjadę, do dużej się zap-, do dużej czwórki się zapnie i to ten, bo tu przecież już jest masakra z tym koszeniem. Cały bizon już jest podrapany. Ja mu remont będę musiał robić. Ale pieniędzy na bizona to ja nie będę szkodował. A tam już cały zbiornik jest podrapany. Ja nie wiem, po co to rośnie tutaj. To nie w lesie se rośnie. To ja chyba se pole przedłużę i będę miał koło miedzy. Zaraz przy drodze będę miał. I ten, nie będę się z... O. No to ja idę sobie po osiemdziesiątkę, bo biec mi się nie chce, tak delikatnie, truchcikiem. No i przyjadę z przyczepą. I co, żegnam się z wami. Trochę tam te pole pokoszę. I roz-, ja i tak pod końcówkę nagram wam, bo to już nagram wam większy reportaż, jak będą jakieś prace polowe, jeśli chodzi o kostki, to, to będę wszystko nagrywał. Cześć!